Wchodzisz w moje myśli jak złodziej po zmroku. Nie proszę cię odejdź, bo nie chcę cię słuchać. Zabierasz sen i spokój krok po kroku, a ja chcę żyć w ciszy, nie czuć, że do czegoś mnie przymuszasz. Zniknij z mojej głowy, zniknij z moich snów. Nie chcę już twojego głosu w tle. Zamykam rozdział, nie boję się swoich słów, bo wreszcie uczę się mówić nie. Wracasz jak cień, gdy dzień się kończy, jak echo kłamstw, co już znałam. Nie wierzę, że serce mam wreszcie przytomne, bo swoje łzy dawno wylałam. Zniknij z mojej głowy, zniknij z moich snów. Nie chcę już twojego głosu w tle. E, e, e. Zamykam rozdział, nie boję się swoich słów, bo wreszcie uczę się mówić nie. Mm, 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 mm. Na, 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 na. Ta, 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 ta. Mam dość już słów, tłumaczeń bez końca. Ciągle ratować cię, nie chcę już więcej. Czerpałeś siłę z mojego słońca. Gdy upadałeś, ciągle wyciągałam ręce. Zniknij z mojej głowy, zniknij z moich snów. Nie chcę już twojego głosu w tle. Zamykam rozdział, nie boję się swoich słów. Nie ma dziękuję, wciąż słyszę to samo. Twoje obietnice toną w dymie. Ile można dawać, ciągle ciągle jest mało. Gdy nic nie chcesz, szacunek ginie. Zniknij z mojej głowy, zniknij z moich snów. Nie chcę już twojego głosu w tle. Zamykam rozdział, nie boję się swoich słów, bo wreszcie uczę się mówić nie. Zniknij z mojej głowy, zniknij z moich snów. Nie chcę już twojego głosu w tle. Zamykam rozdział, nie boję się swoich słów, bo wreszcie uczę się mówić nie. Bo wreszcie uczę się mówić nie.